Uwaga, jeszcze moment, konie ruszyły. Dobrze przyjął start Chevron, on jest na czele, tuż za nim Special Motivation. Cała grupa koni razem, ostatni w tej chwili Sarsen, poprawia Miss Lomitas na miejsce trzecie. Galopuje koło Jansena, dwa tysiące metrów do celownika. Chevron z niewielką przewagą, druga Special Motivation. E, dalej Jansen, Miss Lomitas, Mendelejew i Sarsen galopuje na końcu z Solejem. Stawka się teraz nieco grupuje. Chevron wciąż na czele, druga Special Motivation. tysiąc sześćset metrów do celownika. Na trzecim miejscu w tej chwili Mendelejew, ale tam o trzecie miejsce trwa ostra walka. Poprawił teraz na czwarte Solej. Ostatni wciąż Sarsen, przed nim Miss Lomitas. Chevron prowadzi, ale ma minimalną przewagę już nad Special Motivation i Mendelejewem. Dalej Jansen, Solej, Miss Lomitas, ostatni Sarsen, ale te konie galopują praktycznie razem. Chevron już nie jest pierwszy, poprawiła Special Motivation i na tysiąc sto metrów przed celownikiem ona prowadzi, drugi jest Mendelejew. Chevron odpadł na miejsce trzecie, konie wchodzą w zakręt. Special Motivation, polem Mendelejew, kilka długości odstępu, galopuje Chevron, tuż koło niego Solej. Potem Sarsen wraz z Jansenem i na ostatnim miejscu w odstępie Miss Lomitas. Special Motivation jest wciąż pierwsza. Tuż, tuż za nią Mendelejew. Poprawiły Solej i Sarsen. Nieźle także trzyma się jeszcze Jansen. sześćset metrów do celownika. Na prostą wyprowadza Special Motivation polem Sarsen. I Sarsen jest pierwszy, Special Motivation druga, polem Solej. Sarsen, Solej, Special Motivation. Te trzy konie. Czwarta w tej chwili chyba jest Miss Lomitas. sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Sarsen broni się przed atakującym go Solejem. Sarsen, Solej, te dwa konie mają wielką przewagę. I w celowniku Sarsen wraz z Solejem, Miss Lomitas, Special Motivation, Jansen, Chevron i ostatni Mendelejew.